Witajcie, Studio Polaków na Wity, Prawo do Życia. Mamy zaszczyt możliwości wywiadu z panem profesorem Zmyślonym z Instytutu Medycyny Pracy, a jesteśmy w trakcie konferencji organizowanej przez Instytut Łączności w dniu czwartego września, to jest drugi dzień, Pole elektromagnetyczne i przyszłość telekomunikacji, gdzie pan profesor Zmyślony jest jednym z prelegentów. Panie profesorze, proszę się podzielić ogólną refleksją z wczorajszego dnia, no bo dzisiaj dopiero początek.
Muszę powiedzieć, że ja jestem zadowolony z tego pierwszego dnia, bo po raz pierwszy chyba na tej konferencji cały dzień w zasadzie poświęcono problemom biologicznym, zdrowotnym, normatywom. Do tej pory to było takie trochę traktowane po macoszemu. To głównie chodziło na tych konferencjach o technikę, a w tej chwili rzeczywiście ta technika jak gdyby zeszła na plan dalszy. Nawet ten dzisiejszy dzień widzę, to są pomiary pól raczej niż jakieś rozwiązania techniczne. Także no poza tym druga sprawa jest taka, że wśród prelegentów jest dosyć duże spektrum, zarówno tych, którzy są zgodni, zgadzają się ze zmianą normatywów, jak i tych, którzy są przeciwni tej zmianie normatywów i zapewniam, że nikt nas nie ograniczał w tym, co, co, co mówiliśmy, no co zresztą chyba było wczoraj widać słysz i słychać.
Tak, do zobaczenia tego kontrastu e, bardzo zachęcamy wszystkich widzów, żeby e, przede wszystkim obejrzeli prelekcję profesora, no ale także innych mówców. Panie profesorze, wielu z tutaj obecnych prelegentów, na przykład profesor Tatoń, wydają się stać na stanowisku o odpowiedniości tak zwanych norm I C N I R P. I czy tacy profesorowie w kontekście właśnie tego twierdzenia są uprawnieni jednocześnie do podpierania się zasadą ALARA?
Ja obserwuję cały czas niezrozumienie jak gdyby przepisów I C N I R P. Znaczy, no to są w tej chwili przepisy Unii Europejskiej, ale tego zalecenia I C N I R P. Otóż zalecenie I C N I R P dotyczy efektów termicznych. I oni to w preambule wszędzie piszą, że te przepisy chronią przed efektem termicznym, natomiast nie chronią przed efektami nietermicznymi, bo generalnie I C N I R P uznał na podstawie przeglądu literatury, że nie ma takich efektów nietermicznych. W związku z tym no, nie ma sensu przed tym chronić. I teraz jest pytanie, no, Znaczy pytanie, jest problem. My uznajemy, że te efekty nietermiczne są. I dlatego stąd też nasza propozycja normatywów jest dużo ostrzejsza niż, niż ten, ta propozycja I C N I R P u. I osoba, która mówi, że stosuje się zasadę ALARA, czy można stosować zasadę ALARA do przepisów I C N I R P u? No można. Tylko że trzeba pamiętać, że to będzie zasada ALARA zastosowana do efektów termicznych. Tak nisko, jak to jest możliwe, dopuszczalne, znaczy no, no, możliwe, tak nisko, jak to jest racjonalnie dopuszczalne, żeby chronić ludzi przed efektem termicznym.
Termin.
I to spełnia. No, także on, Tatoń, jeżeli uważa, że i ci wszyscy inni, którzy uważają, że efektów nietermicznych nie ma, no to mają prawo mówić o zasadzie ALARA, tylko że trzeba pamiętać, że to będzie zasada, no, do, chroni, chronią nas przed efektami termicznymi.
Wie, wielu obserwatorów tej rozwijającej się w Polsce sytuacji, mam na myśli na przykład projekt rozporządzenia, twierdzą, że nieuwzględnienie efektów nietermicznych, efektów biologicznych, tych elektrofizjologicznych jest dużym zaniechaniem. I właśnie w kontekście podniesienia limitów, gdzie niektórzy mówią, że to jest de facto zniesienie limitów, bo jest nieosiągalne dotarcie do takich mierzalnych poziomów promieniowania elektromagnetycznego, no jest właśnie jakimś absurdem.
<laughs> To znaczy, wie pan, no, no to nie jest absurd. No mówię, jeżeli uznamy, że, że tylko i wyłącznie jest efekt termiczny, no to wszystko w porządku. To nas naprawdę przed efektem termicznym chroni.
A możemy tak uznać, panie profesorze?
Według mnie oczywiście nie.
Mhm.
Według mnie oczywiście nie, no ale przyznajmy prawo innym do tego, żeby, żeby takie poglądy wygłaszali. No, widział pan przecież, słyszał pan na tym, na tym wczorajszym dniu, że sporo tych występujących mówiło, że nie ma. Dzień dobry. Że nie ma efektów nietermicznych. Nie ma.
Y.
No nic nie stwierdzili, że to, to wszystko, co stwierdzali, to są efekty termiczne i już.
Nawet, panie profesorze, bezpośrednio po pana prelekcji, a nawet po panelu dyskusyjnym, gdzie mówił pan o pięciu dużych metaanalizach wykazujących związek między używaniem telefonów komórkowych a występowaniem glejaka, wystąpiła pani profesor Sieroń, no, która, można powiedzieć, zmitygowała te doniesienia naukowe.
Mhm.
Nie wiem, być może pani profesor Sieroń ma przestarzałe informacje, to są te, te, to są badania stosunkowo świeże, to tam dwa tysiące siedemnasty chyba zostało opublikowane.
Stosunkowo świeże badania.
Rosli też zresztą mówił, że nie ma. On, on sam takie metaanalizy robił. No ten, który ostatni mówił, ten o badaniach epidemiologicznych.
Hmm.
Natomiast, no wie pan, no takie są, ta, no nie, tylko tak wygląda analiza dostępnych danych literaturowych, że można, można wybrać takie dane, takie dane właściwie jak, jak pasują.
Czasy. Ale jeśli pan profesor, o, o którym, o którego zespole naukowym nawet oficjalnie nasze Ministerstwo Zdrowia mówi, że w zakresie badań nad oddziaływaniem pól elektromagnetycznych jesteście państwo najbardziej kompetentnym zespołem naukowym w Polsce, to dlaczego pan nie jest słuchany? Dlaczego tutaj występujący profesorowie nie odnoszą się właśnie do tych kon- konkretnych badań na temat wpływu pól elektromagnetycznych? Jak to ma rozumieć normalnie?
Mnie pan pyta? Dlaczego? No, no.
Bo chciałbym zrozumieć, panie profesorze. I oczywiście chciałbym to zmienić.
Oni są, ci, którzy tutaj występują, są w większości ekspertami Ministerstwa Cyfryzacji.
Instytut Łączności.
No Instytutu Łączności, Instytut Łączności jest wyciągniętym ramieniem Ministerstwa Cyfryzacji, tak?
Hm.
Natomiast no, my jesteśmy związani z Ministerstwem Zdrowia. Wydaje się, że prawda jest jedna. Tutaj ma pan rację i ja nie będę fałszywie skromny. My rzeczywiście, jeżeli chodzi o efekty biologiczne, w Polsce jesteśmy najlepsi.
Tak.
Żaden Uniwersytet Jagielloński, który nagle obudził się trzy czy cztery lata temu i uznał, że <clears throat> oni znają się na polach elektromagnetycznych i zaczną robić badania pól elektromagnetycznych, znaczy biologicznego działania, zaczną robić dopiero, oni dopiero zaczną robić badania. No to jak ja to usłyszałem, to mnie po prostu, to, to mnie po prostu zmroziło i dopiero, dopiero z Tatoniem się pogodziłem chyba wczoraj po, te, po takich.
Co przyznał nam wczoraj profesor Tatoń. On nam powiedział wczoraj, że on tak jakby został do tego przymuszony.
Do tego, co mówi? Czy do tego, co robi?
Do, te, do tego, żeby zająć się tym tematem.
<coughs> No być może. No.
Hmm. Jeszcze ostatnie pytanie, panie profesorze. A po co te wyższe tak zwane normy, skoro na tej konferencji wczoraj badacze z Australii, ze Szwajcarii wykazali, że mierzonych poziomów natężenia pól elektromagnetycznych ponad dwa wolty na metr to właściwie nie ma. A, na, a pani doktor fizyki, inżynier, zresztą też uczestnik zespołu parlamentarnego do spraw cyberbezpieczeństwa dzieci, pani Jolanta Karpowicz, mówi, że przy natężeniu trzech woltów na metr Może być problem z, z wrażliwymi urządzeniami elektronicznymi, na przykład implantami. Po co to podniesienie?
To znaczy dwa pytania, tak? Po co większe? No to znaczy mówię, jeżeli odrzucimy hipotezę o istnieniu efektów termicznych, e, nietermicznych, no to normatywy w ogóle muszą mieć jakieś uzasadnienie naukowe.
Mhm.
No, nie robi się normatywów dla, z, z palca, z niczego, tak? Musi być jakieś uzasadnienie naukowe. No, w związku z tym mówię, jeżeli teraz tutaj, prawda, ta konferencja, czy my wszyscy będziemy głosowali i uznamy, że nie ma efektów nietermicznych, to rzeczywiście sześćdziesiąt, sześćdziesiąt voltów na metr zabezpiecza nas przed bezpośrednim działa-, bezpośrednimi skutkami działania pól elektromagnetycznych, a jedynym skutkiem w tym zakresie częstotliwości, bo jest jeszcze niższy zakres częstotliwości, że nie grzanie, nie efekt termiczny, tylko stymulacja.
Termicznych.
To tutaj jakoś w ogóle się nie opowiada, no zresztą po co? To jest konferencja telekomunikacji, więc nie ma co mówić o pięćdziesięciu hercach. No to, to wszystko jest w porządku. I jest uzasadnienie, żeby te sześćdziesiąt voltów było. Ale są jeszcze skutki pośrednie, bardzo istotne skutki, o których pan w tej drugiej części pytania, którą pan podniósł w drugiej części pytania, mianowicie,
A pan w tabeli dokumentu ekspertyza pięć G na osiemdziesiątej czwartej stronie w tabeli.
no, no to tam jest właśnie te skutki, wpływ na te aktywne, tak zwane aktywne implanty.
Mhm.
Normatyw europejski mówi, że te badania są robione przy trzech woltach na metr i urządzenia, właśnie te implanty, między innymi oczywiście no, ratujące życie, tak, no bo to są elektrostymulatory na przykład, muszą, muszą działać w polu trzy wolty, trzy wolty na metr. No więc gdzie trzy wolty na metr, a gdzie sześćdziesiąt woltów na metr, to jest po prostu przepaść. I no nawet jeżeli uznamy, że takie nowoczesne urządzenia wytrzymają powiedzmy no, dziesięć woltów na metr,
Hmm.
że będą jeszcze działały prawidłowo, chociaż to już jest niezgodne z przepisami, no ale w praktyce no tak można powiedzieć, że tak chyba jest. A nie ja jestem specjalistą, to rzeczywiście trzeba było rozmawiać ze specjalistami od E M C, o tam tyłem do nas siedzi między innymi pan profesor Bieńkowski, który też się E M C zajmuje. I e, I właśnie, no niestety legislatorzy jak gdyby zapomnieli o tych ludziach, którzy, którzy noszą implanty.
Ilu takich ludzi jest w Polsce, panie profesorze?
O, nie wiem. To już, no na pewno są to,
Ja słyszałem, że może być to nawet sto tysięcy ludzi.
no na pewno to będą setki tysięcy, bo to nie tylko chodzi o elektrostymulację, no, o serce, ale jest bardzo dużo tych implantów.
Te na, nauszne te aparaty.
Tak, dokładnie. Te wszystkie wszczepialne tak zwane, no. Także ich jest bardzo dużo. Także no, tych ludzi skazujemy na...
Dla, dlaczego to tutaj nie brzmi? To jak... Naprawdę, ja y, próbuję i wielu Polaków do nas się zgłasza właśnie z tymi...
Było chyba. Ktoś mówił, już nie pamiętam czy...
Hmm.
Bo padło mi tutaj, a może mi się miesza z tym, z tym spotkaniem w Sejmie.
Panie profesorze, to y, wspomnę jedną rozmowę kuluarową, mianowicie pan, ma, pan y, Smoliński, y, Krzysztof, to jest pracownik dla dwóch firm, T-Mobile i Orange.
Mhm.
I on jest technikiem telekomunikacji od dwudziestu lat. On się zajmuje od strony prawa administracyjnego obsługą tych korporacji.
Mhm.
I on mówi, że im właściwie takiej normy sześćdziesiąt jeden woltów nie potrzeba. Oni potrzebują dwadzieścia trzydzieści woltów, bo zwłaszcza przy ekspansji infrastruktury jest to bardzo istotne, bo mogą się pojawiać przekroczenia, a nie zależy im na tym, żeby bardzo gęsto stawiać stacje bazowe, bo to generuje dodatkowe koszty, ale oni aż tak dużo jak sześćdziesiąt jeden nie chcą.
Oczywiście.
Czy oni naprawdę chcą promieniować z taką mocą?
Ze mną tak samo mówią. Jak rozmawiają, to, to w ten sposób mówią. No wie pan, to chodzi po prostu o to, rzeczywiście, no cała sprawa rozpoczęła się od protestów e, operatorów, że oni nie będą w stanie, w stanie uruchomić pięć G, bo, bo nie do, no te, to siedem voltów ich za bardzo ogranicza. Ja myślę, że to już było, na, to było raczej im potrzebne po to, żeby już w tej chwili, oni mają w tej chwili problemy z procesem inwestycyjnym. Wie pan, na czym to polega? Oni przed każdym, przed zainstalowaniem każdej anteny muszą uzyskać zgodę. One uzyskują je na podstawie szacowania, szacowania wartości P O P. Znaczy I R P w tej chwili, tak? I oni to muszą zrobić, oni to muszą zrobić stosując do, do tych wyliczeń, no bo to są przecież wyliczenia, muszą stosować maksymalną moc emitowaną przez siebie, tą, która została zgłoszona i która im została, na którą dostali zezwolenie, że ich maszt tego może tyle i tyle promieniować. I w związku z tym oni, jak podstawią tą najwyższą moc, to okazuje się, że tych siedmiu voltów na metr nie mogą w tej chwili dotrzymać. I tną, tną moce, więc mając bardzo dobre nadajniki, no nie mogą wykorzystywać całej mocy, no bo te, te ograniczenia, ograniczenia im na to nie, te limity im na to nie pozwalają.
Tak. Uniemożliwiają.
Więc podniesienie limitu oczywiście usunie te, te problemy.
Przeszkody.
I właśnie ja zadawałem zawsze takie pytanie i zadaję do tej pory, no dobrze. I zresztą to zadałem w trakcie mojego wykładu, na sam koniec powiedziałem. No powiedzcie mi ile, ile potrzebujecie tak naprawdę. My jesteśmy w stanie z wami się w jakiś tam sposób dogadać. Tak, no bo ALARA mówi, że tak nisko, jak to jest racjonalnie do osiągnięcia przy uwzględnieniu kosztów ekonomicznych i społecznych.
Społecznych, tak.
No w związku z tym no, trzeba się jakoś dogadać.
Jakieś strefy ochronne może wyznaczyć?
No to by można było się, że tak powiem, dogadać.
Bo w tej chwili rozporządzenie nie przewiduje stref ochronnych.
No myśmy proponowali dwadzieścia voltów na metr w miejscach dostępnych dla ludności, ale nie tam, nie tam, gdzie jest stałe zamieszkanie. W stałym zamieszkaniu było, żeby było siedem voltów na metr, a tam, żeby było dwadzieścia voltów.
Czyli czasowe przebywanie, nawet żeście zaproponowali.
Nawet zaproponowaliśmy ten.
Mhm.
No niestety to, jak widać, nie, nie, nie znalazło uznania. Natomiast właśnie jak tak się rozmawia z nimi, nie wiem, czy to do nich dotarło w jakiś sposób, do tych operatorów, czy to, czy co. No sam pan, sam pan mówi, że, że mówią w kuluarach, że właściwie te dwadzieścia voltów na metr to by nam starczyło.
Obserwuję to. Tak.
Ja się cały czas zastanawiam, po co w takim razie oni się upierają przy sześćdziesięciu voltach. Dla mnie argument, że no bo tak, tak jest w innych krajach Unii Europejskiej my, i myśmy powinni mieć tak jak w innych krajach Unii Europejskiej, to nie jest argument. Ja mam nadzieję, że myśmy wreszcie wyrośli z tego okresu niemowlęctwa, że my musimy mieć tak, jak jest w krajach Unii Europejskiej, no bo to tak nieelegancko, jak my mamy, tak zaściankowo. W ogóle denerwują mnie te wszystkie takie idiotyczne wypowiedzi, inaczej tego nie można nazwać, tylko idiotyczne, że myśmy przyjęli normy sowieckie i tak. Nie mogę używać tutaj słów powszechnie uważanych za, za wulgarne.
A mamy te z zimnej wojny de facto proponowane teraz.
To są z zimnej wojny i to są rzeczywiście bardzo zbliżone do, do radzieckich, tylko że to są normatywy, które są nasze oryginalne.
I C N I R P proponuje limity z zimnej wojny.
To nasi uczeni, myśmy wtedy w tamtych czasach, w tych latach sześćdziesiątych, kiedy to się tworzyło, mieli najwspanialszych uczonych na świecie. Oni potem wyjechali do Stanów Zjednoczonych i tworzyli bioelektromagnetyzm w Stanach Zjednoczonych, więc mówienie, że myśmy przyjęli ze, z, od, ze Związku Radzieckiego tego, no to jest po prostu obrażanie pamięci tych ludzi i obrażanie Polski w ogóle. I widać, że ci, ci którzy tak głoszą takie poglądy, kompletnie się na, na sprawie nie znają. W każdym razie no, ja uważam, że to nie jest argument, że, że, że powinniśmy mieć takie normatywy, jak, jak ma Unia Europejska. Powtarzam, jeżeli Całe środowisko naukowe, techniczne i tak dalej, nie wiem, przegłosuje czy coś, że nie ma efektów termi- nietermicznych, no to wtedy będziemy przyjmowali.
Pan się pod tym nie podpisze.
Ja oczywiście, że ja będę głosował przeciwko, no ale no wie pan, no niestety tego typu, tego typu decyzje to są sprawy, no można powiedzieć trochę polityczne. No co było z tym w ochronie radiologicznej? Nie wiem, czy pan zna się trochę na ochronie radiologicznej. Tam było do wyboru zasada, tak zwana teoria non-threshold linear theory, to znaczy bezprogowa, liniowa teoria oddziaływania pola, że każde pole, każde promieniowanie od najmniejszej dawki ma działanie negatywne. I była druga hipoteza, była tak zwana hormeza, tak? Czy takie hipotezy podobne do hormezy, to znaczy, że jest próg działania, nawet w pewnym zakresie dawek promieniowanie jonizujące ma działanie korzystne. Przegrała. To W H O ustaliło, a to są politycy W H O, ustaliło, że jedyną prawdziwą hipotezą jest L N T. I cała ochrona radiologiczna została oparta o, o L N T. Więc wie pan, no i dobrze, <laughs> ja, ja nie wyobrażam sobie, jakby mogła wyglądać ochrona radiologiczna, gdybyśmy przyjęli zasadę hormezy, jak, hipotezę hormezy jako obowiązującą. No więc być może tutaj będzie tak samo. Też nam politycy przegłosują właśnie w Sejmie czy z tego, że, że
Panie profesorze, no, no nie mogę się powstrzymać.
efektów nietermicznych nie ma.
Muszę krótko skomentować, że to straszny świat, gdzie politycy, gdzie biznes decydują o naukowych badaniach, zwłaszcza tych medycznych, zwłaszcza tych oddziaływań czynników środowiskowych, które narażają całe populacje. Panie profesorze, chcę też złożyć deklarację z tak zwanej strony społecznej, bo tak jesteśmy określani przez parlamentarzystów i różne ministerstwa, że będziemy poważny świat naukowy, będziemy takie zespoły badawcze jak pańskie wspierać z pełnym zaangażowaniem i postulować na każdym kroku, żeby stanowisko prawdziwych ekspertów było uwzględniane w tworzeniu rozporządzenia i innych dokumentów.
Ostrożnie, ostrożnie. Dziękuję za tą deklarację.